Szczęść Boże, witam po długiej przerwie majowej w kolejnym wydaniu Wiadomości Życia Kościoła. czwartego maja odbyła się ogólnodiecezjalna pielgrzymka kapłanów do Sanktuarium Świętego Antoniego w Radecznicy. Uroczystej mszy świętej przewodniczył ksiądz biskup Edward Frankowski. W homilii ksiądz biskup przypomniał kapłanom, że są tutaj, aby opowiadać o dobrym Bogu, który czyni cuda w życiu kapłańskim.
Jesteśmy dzisiaj tu na pielgrzymce po to, żeby nie opowiadać o sobie, ale żeby wspólnie jak święty Antoni opowiadać o dobrym Bogu, który czyni cuda w naszym życiu, także i w kapłańskim, do którego zostaliśmy bez naszych zasług powołani, by budować Państwo Boże, czyli Królestwo Prawdy, Sprawiedliwości, Miłości i Pokoju. A buduje je Duch Święty przez nas, przez naszą posługę.
Na zakończenie ksiądz biskup razem z kapłanami odmówił Anioł Pański i pomodlił się koronką antoniańską. Pielgrzymka kapłanów naszej diecezji rozpoczęła obchody jubileuszu trzystupięćdziesięciolecia objawień świętego Antoniego w Radecznicy. siódmego maja rozpoczęła się peregrynacja ołtarza Gwiazda Kazachstanu w Lubaczowie. Uroczystości w konkatedrze połączone były z papieskim odpustem maryjnym. Ustanowiony przez papieża Benedykta szesnastego na dzień siódmego maja odpust ku czci Matki Bożej Łaskawej Lwowskiej od pięciu lat organizowane są pielgrzymki samorządowców z województwa lubelskiego i podkarpackiego, którzy spotykają się przed cudownym obrazem z lwowskiej katedry, aby za królem Janem Kazimierzem powtórzyć akt zawierzenia spraw publicznych opiece Pani Łaskawej. Przed rozpoczęciem mszy świętej przedstawiciele Stowarzyszenia Comunità Regina della Pace opowiedzieli o idei powstania miejsc wieczystej adoracji Najświętszego Sakramentu na świecie, gdzie trwać będzie modlitwa o pokój. Teologicznego opisu ołtarza Gwiazda Kazachstanu oraz zawartą w nim symbolikę przedstawił Mariusz Drapikowski.
W centrum odnajdujemy dwie postaci. Postacie Jana Pawła drugiego i świętej Faustyny wraz z relikwiami, relikwiami krwi Jana Pawła drugiego i, i świętej Faustyny. Jan Paweł drugi zawierzył świat Bożemu Miłosierdziu. Pragnął, aby informacja o miłosierdziu Boga dotarła do wszystkich mieszkańców ziemi. I w tym ołtarzu ten, ten ołtarz ma nas zachęcać do tej modlitwy w intencji pokoju, pokoju, który mamy odnaleźć w naszym ser-, w naszym sercu.
Uroczystej mszy świętej odpustowej przewodniczył biskup Marian Rojek, ordynariusz diecezji zamojsko-lubaczowskiej. W homilii ksiądz biskup zachęcał zebranych, aby przy okazji obecności tego ołtarza adoracji podjęli refleksję nad darem, jakim jest Najświętsza Eucharystia.
Ów dar Ołtarz, wykonany między innymi ze złota, bursztynu i drogich kamieni przez gdańskiego artystę, mający kształt wielkiego tabernakulum z monstrancją, który zawiera relikwie świętej Faustyny Kowalskiej i błogosławionego Jana Pawła drugiego, jest przeznaczony do trwałej adoracji Najświętszego Sakramentu oraz nieustającej modlitwy o pokój.
W uroczystościach wziął udział również ksiądz Tomasz Pyś, kustosz Sanktuarium Matki Bożej Królowej Pokoju w Oziornoje. Powiedział, że jego parafianie czerpią ogromną moc adoracji Najświętszego Sakramentu, która trwa od wielu lat w tamtejszym kościele.
Dla mnie osobiście, jako dla kustosza i proboszcza tego miejsca, największym cudem jest dzisiaj to, że od rana do wieczora w tej małej wspólnocie, bo na mszę świętą niedzielną przychodzi około osiemdziesiąt osób, już od dziewięćdziesiątego szóstego roku trwa adoracja Najświętszego Sakramentu. I chociaż tych ludzi jest niedużo, to jakoś oni tego pilnują. Bo gdzieś w głębi serca u nich jest ta świadomość, że to jest ich siła. I to jest piękne, bo ja, chociaż jestem tutaj, to wiem, czy, czy cokolwiek innego robię, to ja wiem, że w ciągu dnia ktoś z moich parafian modli się za moją parafię, za rodzinę tej parafii i za mnie.
Po mszy świętej rozpoczęła się adoracja Najświętszego Sakramentu w ołtarzu Gwiazdy Kazachstanu, przed którym również samorządowcy zawierzyli swoją małą ojczyznę Pani Łaskawej. Codzienna adoracja Najświętszego Sakramentu w konkatedrze lubaczowskiej trwała przed ołtarzem od siódmego do szesnastego maja. Gwiazda Kazachstanu to jeden z dwunastu ołtarzy adoracji Najświętszego Sakramentu, które symbolizują dwanaście gwiazd w koronie Maryi Królowej Pokoju. Ołtarze te powstają jako szczególne miejsca modlitwy o pokój, a tam, gdzie zostaną ustawione, trwać będzie wieczysta adoracja Najświętszego Sakramentu. Pomysłodawcą i koordynatorem jest Stowarzyszenie Comunità Regina della Pace. Pierwszy ołtarz znajduje się w Jerozolimie przy czwartej stacji Drogi Krzyżowej. Gwiazda Kazachstanu przekazana zostanie do Oziornoje w Kazachstanie. Składa się z pięciu części, środkowej, która jest nieruchoma, oraz z podwójnych ruchomych skrzydeł. Po otwarciu ołtarz liczy siedem i pół metra szerokości oraz około dwóch metrów wysokości. Zawiera ukazaną w sposób plastyczny i symboliczny historię Bożego Miłosierdzia od czasów Abrahama aż do Jana Pawła drugiego. W sobotę jedenastego maja sześciu kleryków z piątego roku Wyższego Seminarium Duchownego naszej diecezji przyjęło święcenia diakonatu z rąk biskupa Mariusza Leszczyńskiego.
Uroczystość, w której wzięli udział kapłani, rodziny, przyjaciele, a także wierni z rodzinnych parafii nowo wyświęconych diakonów, rozpoczęła się o godzinie dziesiątej w katedrze zamojskiej. W homilii ksiądz biskup mówił o znaczeniu modlitwy i rozważaniu Słowa Bożego w duchowym rozwoju człowieka. Zwracając się do kandydatów do diakonatu, zachęcał, aby codziennie modlili się modlitwą zawierzenia na wzór Maryi, Matki Jezusa.
Finalizujecie ważny etap waszej drogi, na której postawił was Jezus. Powiedzieliście Bogu fiat, jak Maryja podczas zwiastowania. I to jest klejnot modlitwy Matki Jezusa. I niech taka będzie również zawsze wasza modlitwa zawierzenia i dziś, i jutro. Wysławię Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi. Fiat. Tak się módlcie, bracia, aby radość wasza była pełna na drodze kapłańskiego powołania.
Zadaniem diakonów umocnionych darem Ducha Świętego jest pomaganie kapłanom w posłudze słowa, ołtarza i miłości. Dlatego będą głosić Ewangelię i kazania, przygotowywać ofiarę eucharystyczną, rozdzielać wiernym ciało i krew pańską, przewodniczyć modlitwom, udzielać chrztu, asystować przy zawieraniu związków małżeńskich i je błogosławić, nosić wiatyk do ciężko chorych, a także przewodniczyć obrzędom pogrzebu. Święcenia diakonatu przyjęli Mateusz Maksim z parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Biłgoraju, Adam Malinowski z parafii Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Chodywańcach, Radosław Sokołowski z parafii Matki Bożej Szkaplerznej i Świętego Dominika w Łabuniach, Krzysztof Sosnowski z parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Biłgoraju, Łukasz Wojtaszek z parafii Świętego Brata Alberta w Zamościu i Andrzej Zdunek z parafii Przemienienia Pańskiego w Szpikołosach. Jak co roku jedenastego maja w Górecku Kościelnym odbyła się wyprawa otwartych oczu zorganizowana przez Ruch Światło Życie diecezji zamojsko-lubaczowskiej. Uczestnicy wyruszyli z trzech miejscowości, aby w samo południe dotrzeć na Eucharystię, której przewodniczył moderator diecezjalny ksiądz Jarosław Kędra. Homilię wygłosił ksiądz Mariusz Skakuj, moderator z parafii Wielącza. W słowie skierowanym do uczestników wyjaśnił, co oznacza dla każdego wyprawa otwartych oczu.
Samo słowo wyprawa, od niego chcę zacząć, oznacza już, drogie rodziny, kapłani, droga młodzieży, jakiś trud, wysiłek, wychodzenie ze swojej codzienności. Jest związana z przygotowaniem, z tym wszystkim, żeby udać się w jakieś miejsca. Wyprawa wiąże się zawsze też z określonym celem. Drugi człon nazwy to wyprawa otwartych oczu.
Dzisiaj coraz więcej osób ma te oczy zamknięte. Może starsi jeszcze, ukształtowani gdzieś w naszej tradycyjnej polskiej religijności nie tak bardzo, ale młodzi ludzie dzisiaj coraz częściej żyją po prostu w Matrixie.
Następnie był wspólny posiłek agapa, na zakończenie zaś koncert zagrał zespół La Pallotina. W spotkaniu uczestniczyło około trzystu pięćdziesięciu osób ze wszystkich wspólnot oazowych naszej diecezji.
Ukochany mój, ukochany mój, oto on, oto on, oto on, oto on nadchodzi. A teraz jeszcze mocniej trochę ten refren. Ukochany mój, ukochany mój, oto on, oto on, oto on, oto on nadchodzi. Ukochany mój, ukochany mój, oto on, oto on, oto on, oto on nadchodzi. Przez góry i lasy, przez siedem rzek, on biegnie bez wytchnienia. Czekam, ach, czekam u bram mego serca.
Jestem na wyprawie drugi raz i bardzo mi się podoba, tak jak ubiegłym razem w Werchracie, tak teraz jest bardzo ciekawie, szliśmy, podziwialiśmy piękną przyrodę i teraz możemy się wspólnie pobawić.
jedenastego maja w konkatedrze lubaczowskiej odbyło się ogólnodiecezjalne czuwanie młodzieży Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży przy ołtarzu Gwiazda Kazachstanu. Czuwanie przygotowała młodzież z Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży Serce z Lubaczowa, z Łukawca, z Lipska, z Baszni, z parafii świętego Karola Boromeusza w Lubaczowie, a także z Cieszanowa. dwudziestego trzeciego maja po raz pierwszy w Polsce obchodzić będziemy nowe święto Jezusa Chrystusa, Najwyższego i Wiecznego Kapłana. Dla księży jest ono zachętą, by wpatrywali się w Chrystusa Kapłana, a dla wiernych, by nieśli kapłanom duchowe wsparcie.
Czwartek dwudziestego trzeciego maja tego roku będziemy obchodzić w Polsce po raz pierwszy nowe święto chrystologiczne, którego tytuł brzmi Jezusa Chrystusa, Najwyższego i Wiecznego Kapłana. Historia tego święta sięga pewnego kontekstu modlitwy za kapłanów, który rozpoczął się, która to rozpoczęła się w latach pięćdziesiątych w Hiszpanii, w zgromadzeniu sióstr Chrystusa Kapłana. Natomiast w czerwcu dwa tysiące dwunastego roku Ojciec Święty Benedykt szesnasty już po zakończonym roku kapłańskim, a także po wielkim doświadczeniu Kościoła, jakim stały się doroczne dni modlitw o uświęcenie kapłanów, rozszerzył możliwość świętowania tej, tego obchodu dla całego Kościoła. Dlaczego właśnie czwartek po zesłaniu Ducha Świętego stał się datą dla nowego święta? Jeśli idzie o czwartek, dobrze wiemy, że jest to tradycyjny dzień modlitw za kapłanów, za powołanych do kapłaństwa. Jest to dzień modlitw o ich uświęcenie, co znajduje swój oczywisty szczyt w modlitwach wielkoczwartkowych, ale także każdy pierwszy czwartek miesiąca jest w tradycji katolickiej uznawany za dzień szczególnie poświęcony właśnie kapłaństwu urzędowemu. Czwartek zatem jest dniem właściwym na obchody takiego święta. A dlaczego po zesłaniu Ducha Świętego? Otóż inicjatorom tego święta i również ustanowienia tej daty przyświecał sens bardzo pięknego, paschalnego oświetlenia treści tego święta. Gdy mówimy o zakończonym okresie paschalnym, który konkluduje się uroczystością w niedzielę zesłania Ducha Świętego, to już w pierwszy czwartek po tej uroczystości kapłaństwo Nowego Przymierza widziane w świetle Paschy Chrystusa, w tej odnowionym blasku Ducha Świętego, który Kościół świętuje zaledwie kilka dni wcześniej, całe kapłaństwo nabiera nowego blasku, nowego znaczenia i wielkiego zakorzenienia się w kapłaństwie samego Jezusa Chrystusa, jedynego kapłana. Jedynego kapłana, który złożył jedyną ofiarę na ołtarzu krzyża i jako jedyny pośrednik stawia się za nami u Ojca. Kapłani, którzy kontynuują Jego dzieło, stają się alter Christus, stają się Jego przedstawicielami w każdej wspólnocie modlitewnej, we wspólnocie wierzących. Warto na koniec tej krótkiej prezentacji święta podkreślić, że wprowadzamy je w naszym kraju na mocy dekretu Ojca Świętego Benedykta szesnastego, na mocy jego władzy już w ostatnich dniach jego pontyfikatu. Nazwaliśmy to duchowym testamentem Ojca Świętego dla Kościoła w Polsce, który jako jeden z pierwszych w, po ogłoszeniu tej możliwości dołączył do grupy krajów języka hiszpańskiego i będzie obchodził nowe święto chrystologiczne. Święto chrystologiczne, które nie należy do świąt obowiązkowych, ale jak biskupi zachęcają, jest to czas wielkiej także krucjaty o odnowę życia duchowego i świętości ich pasterzy.
W niedzielę dziewiętnastego maja w Łukawcu odbędzie się przegląd pieśni maryjnej pod hasłem Z pieśnią na ustach do serca Matki. W programie o godzinie piętnastej trzydzieści msza święta w kościele pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski, zaś o szesnastej trzydzieści rozpoczęcie przeglądu na placu przy Zespole Szkół w Łukawcu. Patronat medialny objęli Telewizja Lubaczów i Katolickie Radio Zamość. Dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień. Szczęść Boże!